Myślałeś, że problemy ze stawami kolanowymi dotyczą tylko osób starszych, a tu nagle pojawia się kolano kinomana. Kolano kinomana jest to ból w przedniej części stawu kolanowego, który wynika z zbyt dużej kompresji rzepki do kości udowej, a przyczyn może być kilka. Przyczyną pierwszą może być zbyt duże napięcie wszystkich głów mięśnia czworogłowego uda, które powoduje uniesienie rzepki do góry i podczas ruchu zgięcia dochodzi do bardzo dużej kompresji rzepki do kości udowej. Przyczyna numer 2 jest to dysbalans mięśniowy między głową obszerną boczną a środkową, przez którą rzepka zmienia swój tor dobocznie i wskakuje na nadkłykieć, czyli tą wypukłą część kości udowej, boczny i zwiększenie tarcia podczas ruchu zgięcia w tej okolicy. Nieleczone kolano kinomana może doprowadzić do pojawienia się chondromalacji pierwszego, drugiego, trzeciego bądź czwartego stopnia, a w konsekwencji do powstania zwyrodnienia stawu kolanowego. Aby skutecznie pomóc sobie z kolanem kinomana w warunkach domowych, wystarczy dobrze przerolować bardzo powoli cały mięsień czworogłowy i wykonać stretching statyczny około 1,5 minuty na dany mięsień. Jeżeli natomiast zależy Tobie na czasie, na pewno warto będzie skorzystać z usług fizjoterapeuty. Cześć!